Zobaczcie, co to jest. Jesteśmy w Santa Monica. Zobaczcie, jaki samochód stoi. Tesla. Wybieramy się właśnie do sklepu Microsoft. Nawet nie wiedziałem, że sklepy Microsoft są. That way?
Yeah.
That's Tesla.
Tesla?
Electric car.
Oh, really? There's a
Look inside.
300 miles.
That's what I need to drive it to my work.
Go inside. Can we go inside?
Yeah.
Well, how do you go?
Normally you can have the handles pop up.
Zobaczcie, jak to wygląda w środku.
So what other things does this have, I guess, besides all this?
Wow, this is just awesome.
Basically, it's like a normal car in that regard. It's just electric, but it's really exciting. Cool looking.
Wow. That's a nice toy. I would just sleep here. Jesus, energy. We have internet here. Cameras. Wow, front cameras. Media navigations.
Go ahead and open it.
Yeah. Ok, zobaczmy, jak teraz wygląda. Yeah, go for it. Zobaczmy, jak teraz wygląda silnik. Ta-da! That's good. Oto i jest sklep Microsoft. Zobaczymy tablety. Prawdopodobnie wyjdziemy z tabletem dzisiaj. Będę chory, jak nie wyjdę. Ah, god damn it, look at this.
Let's go inside. No to był taki krótki odcinek. Pokazałem wam tą Teslę. Wybierałem się do sklepu Microsoft, no ale w środku nie mogłem nagrywać, zapytałem, nie można nagrywać. No ale pokażę wam teraz tablet, który kupiłem w Best Buyu, Microsoft Surface Windows 8 Pro 128 GB. Żeby ten odcinek nie był krótki, teraz wam to dołożę jeszcze. Ciekawostka, ten parking jest ładnie rozbudowany, takie lampki wszędzie widzicie? To przy moim aucie jest czerwona lampka, znaczy, że jestem zaparkowany, obok jest zielona, jest wolne miejsce. Bardzo fajne rozwiązanie, bo jak jedziecie tutaj i szukacie miejsca parkingowego, to z daleka można widzieć, czy jest wolne miejsce, czy nie, bo się lampki palą. I łatwiej po prostu jest coś odnaleźć. Jak widzicie, tutaj wszystko jest czerwone, tu jest czerwone. Ciekawe to wygląda. Ok, to teraz zobaczcie sobie odcinek. Teraz wrzucę wam tam kawałek z tego tableta. Ok, no hej. Patrzcie, gdzie ten samochód tam jest.
Oh my
<laughs> Jak on tam skoczył, to nie wiem. No hej. A więc to jest ten tablet Windows Surface z systemem Windows 8 Pro, 128 GB storage. Tak to wygląda z boku. Mamy tutaj wejście na głośniczki, regulacja głośności, USB 3.0. Tutaj jest, łapie tą ostrość, widać to czy nie widać? Można kartę pamięci wkładać. Tu jest zasilanie. Oraz tutaj możemy podłączyć zewnętrzny monitor czy telewizor. I na górze jest głośnik. Ma wbudowane dwie kamery, z przodu i z tyłu. Zobaczcie, jak szybko się w ogóle uruchamia. Od razu. Może do końca nie był wyłączony. Poczekajcie, ja go wyłączę do końca i włączę go od zera. Ok, zobaczcie, wyłączamy go do zera. Widzicie to czy nie widzicie? Jednak telefonem się po prostu nie da nagrywać, to jest bez sensu. No nic no. Wyłączamy go. Jest włączony. I włączamy go teraz. Zobaczcie, szybko się podniesie.
Już się podniósł. Więc pierwsze to się rzuca w oczy. Bardzo szybko się uruchamia. Wiem, że na ekranie waszych monitorów tego nie widać, ale jakość obrazu jest niesamowita, jest to Full HD. No i mamy tablecika. Do niego dokupiłem jeszcze klawiaturę, albo można było to łatwiej obsługiwać. Klawiatura. Bardzo łatwo się ją podpina i odpina. Zobaczcie. Na magnes. Zalogujemy się. Do tego został dostarczony S Pen, za pomocą którego można dotykać ekran. I mamy Windows 8, prawda? Źle się steruje lewą ręką, prawą nagrywa. Jeszcze patrzyłem teraz przez ekran telefonu. A więc tak to wygląda. Zobaczymy sobie, jakie ma parametry. Zobaczymy, czy złapie, czy nie złapie. Procesor 1,7 GHz Intel i5, 4 GB RAMu, 64-bitowy jest. 128, to nie pokazuje, 128 RAMu jest dysk. Bluetooth jest wbudowany, port USB 3.0. Więc jakie moje przemyślenia? Kupiłem też, żeby zobaczyć, jak to wygląda, pobawić się tym i wygląda na to, że to oddam. Jest to za drogie, nie jest to warte tych pieniędzy. Za tą cenę można kupić laptopa. Ten ekran jednak jest za mały dla mnie. To jest 10,6 cala, jest to za małe. Te ikonki można oczywiście większe zrobić, można zrobić je jeszcze mniejsze. Wybrałem takie w miarę optymalne dla mnie. Podoba mi się, że się bardzo szybko uruchamia. Podoba mi się, ponieważ jakość obrazu jest niesamowita, ekran jest Full HD. Możliwość podpięcia i odłączenia klawiatury jest bardzo ciekawym rozwiązaniem, ponieważ jeżeli chcielibyśmy klawiaturę tutaj włączyć, to zobaczcie, zajmuje pół ekranu praktycznie. To lepiej sobie klawiaturę dopiąć. Jeżeli chodzi o funkcjonalność, to naprawdę do moich zastosowań, ja się też żadną grafiką, ani jakąś tam muzyką, ani grami nie bawię. Do moich zastosowań jest to wystarczające. Do zastosowań biurowych myślę, że także jest wystarczające. Więc jest to ciekawe rozwiązanie. Jest to bardziej mobilne niż laptop. Zobaczcie, jaki laptop jest duży. To jest 17 cali laptop.
A jakie to jest duże, jeżeli ktoś podróżuje do pracy pociągiem, autobusem, ktoś podróżuje samolotem, to gdzieś chce w teren iść do biblioteki, poczytać jakieś książki, ponieważ ja czytam różne magazyny elektroniczne. Dajmy na to, <clears throat> ktoś chce sprawdzić pocztę, jakieś tam dokumenty przejrzeć, mieć dostęp do internetu. Ale na pewno jest to bardziej wygodne niż laptop, jest to lżejsze i bardziej wygodne. Ktoś w pracy potrzebuje mieć szybki dostęp do komputera, jakieś tam diagnostyczne sprawy zrobić, jakiś tam troubleshooting. No na pewno jest to bardziej wygodne niż laptop, ponieważ jest mniejsze i lżejsze. Natomiast jeżeli ktoś chce codziennie na tym pracować, używać to jako główny komputer, no to na pewno nie jest to wystarczające. Jednakże chciałbym dodać, że jest to naprawdę bardzo szybkie, ma to dość spore możliwości i uważam, że wystarczające dla takich ludzi jak ja, którzy nie grają, nie bawią się grafiką ani muzyką. Więc nie jest to takie złe. A i największy minus, o którym chciałem wspomnieć, jest żywotność baterii. Wyszło około 4 godzin. To jest największy minus tego całego urządzenia. 4 godziny na baterię to jest bardzo mało. Drugi tablet, który mam, Samsung Galaxy Note 10.1. Nie pamiętam ile godzin tam jest, ale uj, dużo, dużo więcej. Tam po prostu można... No nie chciałbym przesadzać, że kilka dni ta bateria tam trzyma, ale tam można spokojnie cały dzień pośmigać, może nawet i 2 dni. Więc unboxing wam nie pokazywałem. Ciężko się nagrywa jedną ręką, drugą rozpakowuję. W zasadzie jakichś testów tutaj pokazywać wam nie trzeba. No działa to, internet jest połączony wireless. Więc tak to wygląda. Ok, trzymajcie się, hej.